Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj filmik bez makijażu, gdyż będę Wam pokazywała, jak stosuje się tą magiczną szmatkę muślinową, czyli muślin. Jeżeli ktoś był mądry, to pewnie mógł sobie wpisać na Wikipedii i dowiedziałby się tak naprawdę, co to jest ten muślin. To jest po prostu bawełniany materiał, który jest dość luźno tkany. Ja mam ich w swojej kolekcji chyba trzy czy cztery. Jedną mam z Iflon i chyba trzy czy cztery mam z Liz Earl, bo to był oryginalny zestaw, który kupiłam razem. Kupując ten płyn, dostaje się dwa, dwie szmatki i wtedy on kosztował chyba jedenaście funtów. Nie jestem pewna, jak to teraz wygląda, naprawdę nie wiem. Tak wygląda nowiutka, jeszcze nie śmigana szmatka, która jest złożona. Pokażę Wam jeszcze raz. To jest struktura tego materiału. I używam tej szmatki od roku i uważam, że naprawdę jest świetnym, codziennym peelingiem do twarzy. Jest delikatna, a zarazem bardzo skuteczna. Musicie też uważać, nie polecałabym dla osób, które mają bardzo, bardzo wrażliwą skórę, gdyż ona i na przykład osoby, które mają y, dużo popękanych naczynek, przypuszczam, że mogłaby podrażać. Działanie jej naprawdę jest dość mocne. E, parę dni temu miałam strupa na nosie i gdzie używałam jej, za każdym razem ten strup mi się troszeczkę zrywał, także możecie sobie wyobrazić, jak to działa. Ja swoje piorę dwa razy w tygodniu, a teraz pytacie mnie, gdzie można je dostać. Słuchajcie, to jest materiał podobny do tetry, ale tetra jest troszeczkę bardziej twarda i troszeczkę bardziej inwazyjna, jak ja bym to określiła. Na pewno są w Body Shopie, patrzyłam ze swoją koleżanką i kosztują u nas trzy szmatki w The Body Shop kosztują sześć funtów, czyli mniej więcej dwa funty za sztukę, czyli około dziewięć złotych. Przypuszczam, że w Polsce cena jest bardzo podobna. Jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, można ją kupić właśnie w tym zestawie Liz Earl. Można też ją kupić w Bootsie z kolekcji The Sanctuary, coś takiego, jeśli się nie mylę. No i teraz Wam pokażę. Ja swoją piorę, nie wiem czy mówiłam to, ja swoją piorę zmieniam dwa razy w tygodniu, gdyż tutaj oczywiście w domu zbierają się bakterie, dlatego, dlatego trzeba to zrobić. Co zrobiłam wcześniej, to już zmyłam makijaż oczu i zaraz Wam pokażę, jak powinno się jej używać. Dzisiaj użyję Liz Earl, ale mam też inne płyny do mycia twarzy, ale zauważyłam, że ten jest najlepszy. Co jeszcze zapomniałam zrobić, to podtaczamy rękawy, żeby nam się nie zamoczyły. Rozsmarowujemy dokładnie całą twarz. Ten płyn jest bardzo relaksujący. Ma eukaliptus w sobie i czuć ten eukaliptus. Nie podrażnia zupełnie oczu. Ja mogę tutaj, widzicie, przejechać po oczach, otworzyć je i nic mi nie będzie piekło bez żadnego problemu. Także to jest naprawdę świetna sprawa. I przez parę minut masujemy sobie twarz, e, policzki, szyję, te miejsca, gdzie miałyśmy e, makijaż, czy po prostu chcemy zmyć całą twarz.
I co teraz robię? To dość gorącą wodą, po prostu możemy to zrobić w misce albo w zlewie. I szmatkę tutaj widzicie, woda paruje. I co robimy? To tą ciepłą wodę najpierw przykładamy do twarzy. Tą ciepłą szmatkę najpierw przykładamy do twarzy. I w ten sposób y, działanie tego płynu do mycia twarzy jest jeszcze lepsze. I co teraz robię? Nie wiem, czy mam się tak wam tak pokazać, bo to mi cieknie, będzie, po łokcie, po łokcie będzie mi ciekło. I co teraz robię? To delikatnymi, kulistymi ruchami po prostu zmywam całość zawartość makijażu i niezanieczyszczeń ze swojej twarzy. I jaki, jaki? Nie wiem, czy to widać. Gapster, can you see it? The dead.
It's pink.
Can you see it? Okay. Can you see?
Filth. She's filth.
She's filthy. Uh, I tą czynność powtarzamy. Płukamy szmatkę. I tą czynność... What's so funny? I tą czynność powtarzamy parę razy. Na sam koniec e, płuczemy szmatkę też w ciepłej wodzie. I jeżeli chcemy zamknąć pory, to po prostu e, chłodniejszą wodą e, przepłukujemy tą już tę samą szmatkę i przykładamy też do twarzy. Dobra. Żeby zamknąć pory. Ja teraz tą szmatkę generalnie płuczę, wyciskam z niej ostatnie soki. Zwieszam szmatkę tutaj na kaloryferku obok i wycieram twarz e, ręczniczkiem, który ukradłem od zestawu męskiego mojego chłopaka, takim specjalnym, który używam tylko do e, wycierania twarzy. Teraz niespodzianka dla moich widzów kochanych. Otóż, aha, i po tym jak już zmywam twarz, to nakładamy krem, e, cokolwiek uważamy za stosowne. Mam niespodziankę dla Was, gdyż mam jeszcze jedną szmatkę, której nigdy nie używałam. Tak jak powiedziałam, nieśmigana była. I postanowiłam sobie, że jedna osoba będzie szczęśliwa i dla niej właśnie, do niej właśnie ta szmatka trafi. Także e, proszę Was o zostawienie komentarzu na dole i ja później wylosuję jedną osobę z tych osób. Nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić kciuki w górę. Komu się nie podobało, to kciuki w dół. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam z moją szmatką i do zobaczenia i usłyszenia wkrótce. Mua. Moc mojej pięści.
Oh dear.
How to show it is squeaky clean. Which sound you can make? Or maybe I can do it and you can make a sound. Can do the sound? Show me. Do the sound. I teraz buzia jest naprawdę czysta.
Mental.
To mój narzeczony. Dobra.